Ta izba porodowa jest ważna nie tylko dla wielu lędzinian, jest ważna także i dla mnie, bo trójka moich dzieci się właśnie urodziła w tej izbie porodowej. No cóż, jak długo mogła istnieć i były warunki prawne na istnienie jako izby porodowej, tak ta izba istniała. Jeżeli te warunki się skończyły, nasz MZOS nie dostał kontraktu, zresztą żadna izba porodowa w Polsce nie dostała kontraktu na tego typu działalność. Wtedy musieliśmy pomyśleć o jakiejś innej działalności. Przez kilka lat istniało tutaj przedszkole. Mieliśmy tutaj oddziały zerowe. No ale i ta działalność musiała się skończyć, bo sanepid nam po prostu zakazał tego typu działalności. Ten budynek się na ten cel nie nadaje. On w zasadzie stoi od roku pusty. Zrobiliśmy wycenę i teraz wystawiamy do sprzedaży. Ja wiem, że ten budynek ma wartość sentymentalną, ale my musimy postępować racjonalnie i ekonomicznie. Nikt nam tego budynku z miasta nie zabierze. Sądzę, jeżeli ktoś go kupi, to być może na cele też służące naszym mieszkańcom, ten budynek zostaje tutaj i on zawsze będzie jakimś pomnikiem, niezależnie od tego, czyją on będzie własnością. Poza tym utrzymywanie tylko ze względów sentymentalnych tego budynku nie jest racjonalne. To jednak kosztuje, a nie inwestowanie, no to budynek popadałby w ruinę.